Wszyscy już pewnie po 3 sety mają. Nie?
No, mam dwa.
Ha. Ile masz diaksów?
5.
No to nieźle.
Dobra, siemanko wszystkim.
Wiesz co? <laughs>
No.
Co oni pisali? Ja śmiechłem.
Piekło to inni, dlatego nie przyjmuję gości od palenia. Już mam zapalenie stanów świadomości, autodestruj, izolacja. Wciąż w Warszawie, wciąż na blokach, ale może jeszcze kiedyś się poprawię. Jak adwokat znowu pada, lepkie powietrze ma słodki zapach.
No, red mnie zabił.
Ja oglądam gwiazdy na suficie i mijają lata. Tysiąc myśli na sekundę plus uczucie kucia w środku. Martwe echa krzyków staram się niszczyć w zarodku. Lepiej nie wchodź drogę mi, nie szukam ziomków. Mam swój własny styl i kilku ziomków w ciągu. Jeden typ robił rapsy i był w tym całkiem niezły. Już nie rzuca słów na papier, tylko papier pod język. Zawiesił sobie bad trip i się błąka gdzieś po ziemi. Jego panna była kosą, wbił ją siebie, gdy się z nią ożenił. Wiesz, mają brudne serca i ścierniałe płuca, ale ja się nie wpierdolę
Tu koło gildii pewnie wszystko już przekopane jest, co?
No tak.
w to, nie lubię się
Zaufanie do kumatych, mamy proste zasady. Możesz tego nie rozumieć, jeśli miałeś w życiu luz. Świat przeznaczył nas na straty, nikt tutaj nie jest waty. Twardo przyjmujemy każdy kolejny wbity gwóźdź.
Gdzieś biegasz jak ten?
Zaufanie do kumatych, mamy proste zasady.
Jak idziesz ten kopać, czy dołem się kopiesz?
Możesz tego nie rozumieć, jeśli miałeś w życiu luz. Świat przeznaczył
Boba.
Ja jeszcze nie kopałem dzisiaj.
A, no to możemy iść zaraz, jak chcesz.
Mhm.
No dobra, to ja sobie odpuszczę sobie te ekspierki i idę kopać.
Ale nigdy by mi się nie chciało ruszyć z miejsca, jakbym nie pomyślał o autentyczności, a fanbase'ach i fanpage'ach. Jestem Piotrek, mam wyjebane w twoje lajki. Mam brudne wersy, dziury w głowie i znoszone Nike. Skurwysyńsko bezpośredni, nigdy ci nie wkręcę bajki. I palę blanty, co odłączą ci półkulę jak high kick. Ogólnie jestem anty, wiesz, anty kurwa większość, bo nie przyjmuję prawdy, którą wciska społeczeństwo. Za dzieciaka miałem ciężko i ciągle czekam na przełom. A mam sporo za uszami, chociaż golę łeb na zero. Lepiej odmawiaj paciorek, bo nie odmówisz mi skilli. Moja nić porozumienia jest twoją pętlą na szyi.
User joined your channel.
Ej, i co, Boba, wyjaśniona sprawa? Czy nie? Do Demka.
A. Czekaj, jaki to zaraz ci powiem. Znaczy... Oddał mi itemy, helper.
Jak ci oddał?
No oddał. To nie do... No, chodziło mi o to, żeby się dowiedzieć, kto on, ale raczej nie mają czegoś takiego jak demo. Albo po prostu musiałbym, wiesz, iść tam do Kubiksa i naprawdę naciskać na to, no nie?
Masz live czy ja mam?
Wiesz, o co chodzi.
Baba ma.
Wiem.
No.
DDoS!
Nie chciałem, żeby mi oddawał itemów, ale chodziło mi bardziej o to, kto po prostu, nie?
Masz live'a teraz?
Baba DDoS!
Tak.
Nie mów takich rzeczy, będą szoty.
User joined your channel.
Idę.
User left your channel. User left your channel.
Skąd się kurwa krowy wzięły? To mi powiedz. Baba.
Siemka, 5R. No.
Skąd się krowy wzięły?
No ktoś przyniósł, ja dopiero wbiłem Cinquel.
A. Ty, nawet kurwa psa, ten do psa jest. Jakaś zbiórka psa jest? Weź zapytać Alokesa.
User left your channel.
Lagi są? Czy co?
Zrobił coś lekkiego i że z tym już mógłbym przestać. Ale nigdy by mi się nie chciało ruszyć z miejsca, jakbym nie pomyślał o autentyczności, a fanbase'ach i fanpage'ach. Jestem Piotrek, mam wyjebane w twoje lajki. Mam brudne wersy, dziury w głowie i znoszone Nike. Skurwysyńsko bezpośredni, nigdy ci nie wkręcę blanty, co odłączą ci półkulę jak high kick.
Halo, halo, elo, elo.
Ogólnie jestem anty, wiesz, anty kurwa większość, bo nie przyjmuję prawdy, którą wciska społeczeństwo. Za dzieciaka miałem ciężko i ciągle czekam na przełom. A mam sporo za uszami, chociaż golę łeb na zero. Lepiej odmawiaj paciorek, bo nie odmówisz mi skilli.
Idziemy zaraz pod jaksy. Zostało tylko 5.
User joined your channel.
Gdzie jest zbiórka obsa, chłopie?
Jaka?
Dwa staki na...
User joined your channel.
HWDP. Elo, elo.
O Boże, jeszcze on.
Dobrze. To kto?
No nie.
Ja chciałem powiedzieć, że kopiowanie itemów jest.
No ty! Co?
No. Zobacz sobie na czat.
Co?
Nie no, ktoś tam może spami czasem.
Myślałem, że ktoś bana dostał, ty.
Jaki enchant na secie?
Dobra, ja ci muszę Boba live'a zareklamować, wiesz.
No 4-3.
Jak ja zareklamuję, to wiesz, to od razu ludzie.
<laughs>
Wety Boba wypierdol to opóźnienie, to nie start edycji.
Już nie mam start edycji.
No nie ma startu edycji, ale jest opóźnienie, kurwa, nie wiem, z półtorej minuty.
Nie ma.
No i dobrze.
Nie ma półtorej minuty.
No dobra, ale jest, wiesz jak to działa.
No wiem, no ale takie specjalnie dałem. Bo po prostu mniejsze lagi mam wtedy. Tak samo, wiesz, zanim się no tak, no.
Co?
Nieważne! Później będzie losowanie, Dex, jak umiesz czytać.
No co?
No jak dostanę wejściówkę.
Ile masz wejściówek?
No jak dostanę.
Jak dostanę, ty kurwa, nie wiem, ty liczysz, że coś dostaniesz, kurwa, od tej administracji, to tylko bierze, kurwa, pieniądze. <laughs>
A, dobra, będziesz kurde prosił.
Człowieku, prosić to ja mogę, nie wiem, twoją matkę, o litość.
O co?
O.
<laughs> O litość, no właśnie, o litość.
<laughs> Daj spokój.
<laughs> Dobra, Simkel, idziesz tam czy co?
No ja czekam na ciebie.
To poczekaj.
Ja próbuję to. Jak on to pisał? Głośnik.
A, tylko... O, czekaj. No dobrze, bo ja mam fortunę, wszystko. A ty masz fortunę w końcu?
A, ten.
Nie mam, kiedy ja miałem robić? O jest. Build list, działa ty.
Ten, tego.
Ja mam sektor 8. Na sektorze 8 mamy...
Czekaj, coś miałem powiedzieć.
Karamy masówki. Co to kurwa jest?
Jakieś niby.
Bo u nas na sektorze już więcej, jednej, znaczy więcej gildii nie może być.
Ile jest osób teraz online?
Nie wiem, około 400.
No.
Ty, ale cały czas jest cała ilość graczy.
Pozdro, smukły, pozdro.
Też pozdrawiam. No trudno, żeby była większa.
Boba, gdzie ty jesteś?
Koniec edycji.
Już idę.
Boże, ile można się wybierać na głupie kopanie.
Czemu ty była tylko 6 refów masz?
No ile mam mieć? Nie mam jabłek.
Nie wiem, z pół staka.
Nie mam jabłek. Chcesz mi dać?
Ja przelecę z drzew.
Ty, na łóżku się da odbijać się.
Daj mi jabłka.
Patrzcie, da się odbijać, chłop.
Czemu ty masz po polsku Minecrafta?
No wiem, daj mi jabłka.
To paskudnie wygląda.
Ty, nie mam.
Masz, no daj pół staka.
Nie mam.
No daj chociaż 10.
Ty 20 zł masz.
No daj.
Nie mam.
No daj, Sinquel.
<laughs> Nie mam.
No daj.
Napiszę na TS-a.
Dałem ci klatę.
Napiszę coś na TS-ie, nie?
To, że chwasty tam rosły.
Ale cicho.
<laughs> Dobra, no to chodź. Dawaj, ty kopiesz. Wybieraj miejsce. Ja bym wyszedł najlepiej z Kuba i się gdzieś wkopał. Dawaj, chodź.
Dobra, jak coś lagam. Wiem, jakieś gówno się włączyło.
Słuchajcie, będzie tak z 50 osób na live'ie, z 30 łap w górę, robimy losowanie.
Kurwa, stypa jak chuj. Idę oglądać szoty po 2 godziny.
Nie zdechnie, ludzie cały czas wyjściówki kupują nowi. A tu tyle piasku jest.
No, jeszcze będziemy się
Ty, patrz, ej, patrz, ej, chodź tu, Sinquel. Chodź tu.
Jesteś.
Tu. Cofnij, cofnij do bazy.
O Boże, gdzie ty kurwa jesteś?
No na schodach, no chodź tu. Na górę wchodź.
No to kurwa mów cofnij, no to się wracam na dół, no.
No bo myślałem, że już wyszedłeś.
No nie, no mówiłem, żeby się jakieś gówno włączyło. Teraz jakoś powiedział. Już nie mam Adidasa.
Patrz, bo właśnie chciałem strollować Lokesa. Pa, bo on tu ma obsa. Weź szybko zobacz skrzynkę. <laughs> Tu na dole! Już nie ma obsa? Wziął całego?
No jest tu tylko 4 staki, 3.
No, wiesz, ty bierzesz dwa, ja dwa i nara.
<laughs>
Nie no, świruję. Wykopiemy. Dawaj, dawaj.
Kurwa, tu to chyba łojka chyba idzie.
No.
Fosa wykopana jest? Chłopie.
Ja nie wiem, no nie było mnie Sinquel! Ja byłem rano na chwilę.
O kurwa.
Wykopana w chuj.
No nie, bez kitu. Chodź.
Zobaczymy. Zależy, ile dostanę wyjściówek, mordeczko.
Będziesz widział typów, to logam.
Spoko. Siemanko, siemanko. Mówię, 30 łapek w górę jakby było, to było zajebiście. Dobra, gdzieś tutaj myślę. Albo jeszcze, dobra, jeszcze dalej. Dawaj, po tą górę się wkopiemy.
Ała. Zamurowałeś?
Nie, zapomniałem. <laughs> Zapomniałem, kurwa. 4-3 mam chlebek. Co, na dziewiąty?
Czekaj, bo jestem na razie na 30 i kopię węgiel. No właśnie tu.
No bo ja mam 5-3-3, no nie?
No.
Ja nie shiftuję, pierdzielę to.
Ty, ja się nie mogę piskać.
No, z tarczą. Ja kurde ogólnie z dwoma tarczami wczoraj chodzi. W ogóle Simkel wczoraj ja byłem takim tankiem wczoraj i z dwoma tarczami latałem, no nie, po bazie.
No.
Gdzie lecimy? Ty pa, tu jest w ogóle jakiś... To tam kopałeś?
Ty, bez kitu. To nie jest moje.
O. Orus zabił. Dobra, ja myślę, ty dawaj do przodu.
No dobra, a w którą stronę?
Prosto. I może na trzy kratki kopmy sobie, bo to wiesz, na dwie ostatnio to <laughs> był zły pomysł. Dawaj na trzy kop sobie.
No nie, bo później będziemy kopać jeszcze jedną z powrotem i będziemy następnym razem kopać kurwa na 4 kratki, nie?
Ale nie tu, nie tu, nie te trzy. Tu byś zaczął te trzy. A jedną zostaw pustą. No to wiesz, będzie diaks i tyle.
Nie będzie tak sobie. Ty, ale chodźmy na wyższy poziom trochę.
Będzie. Na wyższy? Dobra.
Na 8 może.
Szkoda, że się kobla nie da włączyć.
No.
No teraz już kobla nie potrzebuję do przepalania, bo mam dobre te spawnery.
Siema, siema, co tam u was? Co, na 10 czy kopiesz, czy na którym?
Na ósmym.
Aha.
Co, wyjść na 10?
No bo ja tu mam ten, dirta, nie mam łopaty.
Crusher PvP dzięki za suba.
Dzięki za suba.
Dobra, była to na 10. No nie, teraz ja mam dirta.
No wziąłem łopaty.
O, znalazłem tunel, ty.
Aha.
Ty, to nie twój tunel, bo pochodnie są.
No nie, <laughs> na pewno nie. Już nie potrzebuję. Ty Sinquel? Coś sprawdzę.
Tylko mnie nie bij.
Nie, dobra, tak nie działa, bo chciałem kopać dwoma kilofami. Zwu na chwilę. Cześć, poster. Dobra, już jestem. Co, masz jakieś deksy już?
Nie.
Nie?
Nie mam.
Ja mam węgiel.
It.
Czekaj, coś puścimy, a może być to.
Dropsy.
Co robisz?
Drop 8 nice.
A, szukam diaksów, bo zostało mi tylko 5. Dopiero wbiłem na serwer. Live'ik odpalony. 30 łapek w górę, myślę, że jakieś losowanko zrobimy. 30 łapek wcale nie tak dużo.
Ty kopiesz?
No kopię, a co?
Puść shifta.
No już. Gdzie ty jesteś, Sinquel?
Tu.
O, podniosłeś się do góry.
No, mówię, że się podnosisz, to się też podniosę.
No to ja nie wiem, coś kurwa pijany jestem. Bo na siódmym kopałem ciągle.
No właśnie.
W ogóle na jakoś krzywo. O, pochodnie.
No jakiś pijany jestem. Ja w ogóle na kurde, co? Ej, diaksy, patrz. Patrz.
Wiem.
Patrz.
Zbieraj, zbieraj.
8.
Nice. Ja to myślę, że ty dobry miałeś pomysł, żeby się z tym dzielić.
Nie, a kiedy to było? To było wczoraj.
No.
Nie mam X-raya. Siema, Bri. Ale przecież jest 14 osób na live. No tak, jest 14. No i 21 diaksów, no nie?
To już?
No. No z 8 rud.
Na którym poziomie ty kopiesz?
No właśnie, zobacz, na którym były. No były na ósmym, nie. Siódmy, ósmy poziom to był.
Okej.
Mówię, zejdź trochę w dół.
Ty, co kawałek jakiś na lesem.
No fajnie się teraz gra bez takich lagów, no nie?
No. Oj, kurwa.
No to mi się przyda. Pasy.
H8M dzięki za suba.
Dzięki, dzięki, dzięki.
O, diamenty mam.
No nie.
Daj, to chyba w twoim korytarzu będą.
To masz fortunę w końcu?
Nie mam, chodź.
No już. A, to ten, słyszałem ten. Aha.
Nie, nie. Wczoraj to było.